Dobrze, powiem. Słyszałeś o muchomorku?
O muchomorku?
Tak, o muchomorku.
Tak, znam muchomorka. Te ten od żwirka, tak?
Tak, żwirek kręci z muchomorkiem.
Z muchomorkiem?
Tak, z muchomorkiem!
Żwirek kręci z muchomorkiem.
Mokre Łapska T V. Witam serdecznie i dzisiaj też będę gadał w dialekcie pseudoakwarystów, co chcą mieć ładne akwaria i nie mieć w nich rogatka. Ostrzegam. Yy, dobra, zupdate'ujemy sobie dzisiaj te moje dwa małe bąki, bo skalniaczka dawno nie było. Yy. Czas start, dwadzieścia pięć sekund już gadam. Dobra, w zeszłym tygodniu yy, prosili mnie, żebym po tygodniu, czy tam po jakimś czasie update'ował to, co sobie tutaj wymyśliłem. No więc update'uję. E, że tak powiem, strzał yy, w stopę z moździerza przy pomocy podniesienia żelaza w słupie wody i utrzymywania go na takim poziomie przez siedem dni. Yy, no bałem się, że, że, że co tutaj się stanie i to, co się stało, to widać. Za wiele się, szczerze mówiąc, nie stało, oprócz szybszego wzrostu. Troszkę podrosło, to, to walicie, to tak wygląda, tak, tak se, tak dopiero startuje, mm, ale tragedii nie ma. Z rzeczy niefajnych, no przyznam, że tak, przez ten tydzień zapylenie szyb było takie, że raz w połowie tygodnia przetarłem przód i boki. Wy tego nie widzicie, a może i widzicie tam przy filtrze, no nie? Tam nad filtrem. Yy, przyznam, że tylnia szyba jest zielonawa, ale to nie jest jakieś takie masakryczne pylenie. Yy. I druga niefajna sprawa jest taka, że jednak krasnorosty są tutaj w natarciu, z tego co widzę. Tu ich nie ubywa, a przybywa. Krasnale wlazły na Elocarisa i zastanawiam się, czy Elocarisa wyciąć, bo on przecież i tak odrośnie. Yy, ale z tego, co ja się nauczyłem przy krasnalach, to lepiej się ich, o ile się da mechanicznie, to lepiej się ich, kurczę, pozbywać z akwarium. No ale nic to. W zeszłym tygodniu dla, dla przypomnienia postanowiłem sobie ustawić parametry wody tak, żeby potas, magnez, wapń lać z wodą do podmiany. Wymieniłem dziesięć litrów i za chwilę wymienię też dziesięć litrów, dlatego że oba akwaria dzisiaj będą pokazywane na brudasa, czyli po całym tygodniu przed podmianą. Nic tu nie było poprawiane, ja dopiero skończyłem testy i już mam dosyć. W zeszłym tygodniu, początek tygodnia zaczął się na azot pięć, fosfor zero przecinek pięć, żelazo zero przecinek cztery, potas około dziesięć. W tym tygodniu mierzę, no i tak jest dziwnie, bo tak, zmieniłem test na azot, bo wolę serę od J B L akurat.
J B L mi pokazywał dziesięć, pięć a dziesięć, tak, w zeszłym tygodniu. Dzisiaj mi do, przez, przez cały tydzień azotu poszło siedem P P M. E, więc powinno być, jakby się nawet nic nie wzięło, powinno być dwanaście piętnaście, no a mi sera pokazuje dzisiaj dwadzieścia, więc azotu, azot będę musiał na, zostawić na przyszłe tygodnie. Fosfor był ustawiony na zero przecinek pięć, pod koniec tygodnia poszło go zero przecinek siedem, czyli razem jeden przecinek dwa, a teraz mierzyłem, mam go zero przecinek siedem, zero osiem, czyli udało mi się ustalić, że akwarium wzięło zero przecinek cztery P P M fosforu przez tydzień. Także udało mi się ustalić, że skoro żelazo sobie podniosłem w wodzie od razu w zeszłym tygodniu, w piątek do zero przecinek cztery i, i takie zero przecinek cztery utrzymywałem non-stop, to z tego wszystkiego, co wlałem, o ile dobrze policzyłem, to cały baniak wziął półtora P P M żelaza. Co nie jest mało, wydaje mi się. E, bimbrowenki mi się kończą, za chwilę to wszystko pociacham. Tą glossostigmę też pociacham, a najbardziej w tym akwarium podoba mi się rotala bonsai, która w dwieście dwadzieścia rośnie, ale nie jest nawet w połowie tak fajna jak to. Także no za chwilę, aha, plan na przyszły tydzień. Za chwilę wylewam znowu dziesięć litrów wody, tak jak sobie wymyśliłem. Więc da mi to parametry mniej więcej takie. Azot dziesięć, fosfor zero przecinek cztery, więc fosfor podbijemy do tego zero przecinek osiem powiedzmy. Tak, żeby było bliżej tego stosunku jeden dziesięć. Żelazo zostaje jak było. Będzie przycinka, więc będzie mniejsze pobieranie. I chyba fosfor, azot w przyszłym tygodniu sobie odpuszczę. Jedynie co to po podmianie go podbiję. A z potasem jest taki problem, że skończył mi się test też dzisiaj. Akurat. Ostatnie trzy krople wyleciały z fiolki i dupa blada, więc yy, potas w tej wodzie, w tych dziesięciu litrach też sobie podniosę, ale tym razem nie o dziesięć, tylko o... Jakoś tak to na czuja będę musiał zrobić. sześć siedem. Tak strzelam. Dopóki nie będę miał testu, to mogę sobie wróżyć z fusów. Niemniej akwarium nie chce się dać zabić. Dobra, idziemy na skalniaczka, bo już go dawno nie, nie było widać. No to witamy przy skalniaku. Tutaj sytuacja przedstawia się na oko w miarę obiecująco, ale też jest akwarium na brudasa przed podmianą. Też wszystkiego tak z bliska nie widać. Może No nie wiem, nie chce mi się robić zbliżeń. Nie, nie robię zbliżeń, bo mi się nie chce po prostu. Jestem leniwy i tyle. E, były nity. E, było straszne pylenie szyb i w sumie ten tydzień to jest dopiero taki, że to się za-, zaczyna wszystko jakoś uspokajać. Dwa tygodnie temu Heniuś już był przycięty. Ile to akwarium stoi? Piąty tydzień. Mm, ten eksperyment na, na, na totalnie jałowym żwirze, tylko jałowa woda, jałowy żwir, tylko to, co idzie, idzie z nawozami. Także yy, były straszne nity, wpadł Nitokombajn, który nam tutaj pomyka po, po Heńku. Nitokombajn, yy, aż się zdziwiłem, w trzy dni opierdzielił wszyściusieńkie nitki, aż, aż byłem zdziwiony. E, natomiast jak tylko ampułka, ten, ten, ten buldożer skończył z nitami, to wziął się za Henryka, więc yy, moja krówka poszła do dwieście dwadzieścia tam się bawić i nitki wywaliły jeszcze raz. Yy, I tak w tym tygodniu zacząłem się zastanawiać, no oczywiście ten, ampułka trafiła z powrotem trzy dni temu, znowu opierdzieliła wszystko tam, nie zżera tylko nitek tam, gdzie jej się skorupa zaklinuje, <laughs> żeby się dostać. Eee, bimbrownia się kończy, cholera jasna, trzeba zrobić drugą. W każdym bądź razie mm, dzisiaj zacząłem się zastanawiać, co to w tej wodzie jest takiego, że to pylenie takie. I szczerze powiedziawszy, mnie się też zdawało troszkę, że wszystko jest okej w tym akwarium, bo ten Heniek rośnie, bąbluje jak wściekły, natomiast no glony strasznie i... A jeszcze muszę powiedzieć, że to akwarium jest zupełnie inaczej nawożone i nie chce mi się go testować. Ja jadę całą tą linią Aquarebela w tym akurat. Tak sobie wymyśliłem. Tylko że musiałem zrezygnować z Flowgrow. Jadę tylko podstawową dawkę Eisen i Macro Basic N P K. I tym samym każde moje akwarium jest w ogóle inaczej nawożone. Innymi nawozami. Jedyne, co jest wspólne dla tych wszystkich trzech, jest to, że dziennie azot jeden, fosfor zero jeden. Ale to się różnie żre z tego, co widzę, bo widzę, że na przykład fosfor wyżera się szybciej u mnie niż w tych moich akwariach, niż, niż azot. Tak, tak się odwróciła sytuacja. No tak czy siak. Mnie się też troszkę wydaje, że tutaj nie ma biologii w tym akwarium jeszcze, no bo z czego ma być? No tutaj ampułka jedyna chyba zaczęła tutaj jakieś, jakiś, jakiś amoniak wydzielać. Także może te glony stąd. No ale dzisiaj zacząłem sobie badać wodę, badać parametry. No i ja tu sobie badam, a tu nie ma co badać, tu nie ma parametrów. <laughs> Już tłumaczę, o co chodzi. Fosfor zero, azot zero, żelazo zero, potas nie wiem, bo nie mam testu.
Tylko wiem, co magnez wapń w wodzie, no dwadzieścia pięć sześć i to tyle. Także tutaj może się kłaniać teoria z tym, że jednak jak brakuje, to też glony mogą pyrgnąć, ale to też nie wiadomo. Ja już się nawet nauczyłem, przyzwyczaiłem czyścić to akwarium z glonów przy pomocy mikroskopijnych narzędzi, które wykonałem sobie samemu. Przy okazji jeszcze yy, odnośnie ostatniego wejścia z tym akwarium, to yy, gratulacje, naprawdę gratuluję wzroku temu, kto, nie pamiętam to, kto to był, ale kto, co mi wypatrzył podczas filmu, że pływają mi nicienie skurczybyki, jak węgorze. Ja stałem, ja stoję w tej chwili góra czterdzieści pięć centymetrów od tego akwarium, dokładnie tak jak wtedy. I ja nie dojrzałem. Dopiero później, jak mi pokazali na filmie, dokładna minuta, sekunda, to faktycznie pływał skurczybyk. No i teraz już je widzę. Ale nic specjalnie z nimi nie robię na razie. Mm. Także no fajnie nawet ten skalniaczek wygląda. Gdyby tylko te glońska dały se siana, to już by było e, pięknie. Dzisiaj zrobię podmianę i podbiję ten, ten, ten azot, fosfor, potas, bo to jest mieszanka N P K. Dam jakąś, nie wiem, potrójną dawkę, żeby przynajmniej tego azotu było trzy, fosforu zero przecinek trzy. No może wtedy się jakoś z tymi glońskami poprawi. I zauważyłem jeszcze jedną taką niepokojącą rzecz na Heńku, że jednak czasami potrafi, potrafią się gałązki łamać i odpadać, więc to ewidentnie no braki. Natomiast jest dawane siedem P P M, azot zero przecinek siedem, fosfor, potas jeden trzy dziennie. Razy siedem, trzynaście razy siedem, nie umiem liczyć, ale ile tego będzie? Z, no nie wiem, z dziewięć P P M? Coś takiego, nie? E, naprawdę nie umiem. <laughs> Także yy, też to za chwilę będzie czyszczonko, ten filtr wyczyszczę i tyle. No dobra. A na koniec loża poleconych. A dupa, nie będzie. Ym, no co się dzieje odnośnie Grudziądza i akwarium i projektu akwarium w tamtym przybytku. Od filmu na temat, od filmu zatytułowanego na out minęło, jeżeli dobrze liczę, siedemdziesiąt dwie godziny, trzy dni, tak? Hmm, chciałbym powiedzieć, że w ogóle system rozpierdolony na pół i że w ogóle jest wszystko git. Natomiast tak naprawdę z jednej strony ze względu na y, dobro projektu i, i, i no żeby to wszystko wypaliło tak, jak ma to wypalić, też nie mogę jeszcze od razu wszystkiego powiedzieć. Jakieś tam informacje mam. Co mogę powiedzieć? Yy, O pieniądzach to nie będziemy na razie gadać. Jak już się wszystko uspokoi, ustali, to wtedy, wtedy, wtedy może. W każdym bądź razie, co ja ze swojej strony mogę powiedzieć? Yy, Ilość pozytywnych reakcji i tak zajebistych wiadomości, jakie dostałem pod tym filmem. I Asia dostała yy, drogą elektroniczną, i ja, i, i, i ludzie pisali w ogóle łapa w górę i przelew poszedł, przelew poszedł, jestem bezrobotny, przelew poszedł, mam dwanaście lat, nie mam za dużo, ale przelew poszedł. Nie, nie chcę, żeby było ckliwie, ale naprawdę, kurczę, czasami za gardło ścisnęło i, i jak, jak, jak pozytywny oddźwięk to wszystko. Także no ja wam dziękuję, ja już za tą, tą, tą energię, bo tej energii naprawdę i tych emocji naprawdę było kupa. No i zrobiło się patetycznie. Także no dzisiaj coś tam rąbka tajemnicy mogę uchylić, za wiele konkretów to to nie będzie. No bo jednak, słuchajcie, no jak będą graty, jak to wszystko się zacznie zalewać i, i, i projektować, to wtedy będziemy gadać, co jest. No nie będziemy gadać o tym, czego jeszcze nie ma, tak? Ym... Trochę wiem, też za wiele nie wiem, bo to, to, to wszystko Joanna Łata organizuje oraz ośrodek. Yy... Jedno, co możemy powiedzieć na pewno. Na pewno to Hitler nie żyje. <laughs> Dobra. Na pewno tam nie stanie akwarium sto dwadzieścia litrów. To już jest pewne. Na pewno tam nie stanie akwarium dwieście litrów. To też jest pewne. Yy, właściwie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent pewności jest taka, że tam nie stanie żadna używka. Oraz pewne chyba jest to, no rzecz jasna, że to w ogóle tam kiedyś stanie. No ale kiedy, no wiadomo, to jest akwarium, tak? Także jak będą jakieś konkrety, to, to Joanna z Szymonem, Tramalem, Rezmerem, ym, mam nadzieję, że wolno mi tak powiedzieć, chyba założyli taką stronkę pod, na Facebooku pod tytułem Akwaryści Dzieciom i ja, mnie się wydaje, że chyba siłą rzeczy, jak będzie proces zakładania tego baniaka i, i, i co tam będzie stało, to chyba tam będziemy mogli zobaczyć. Yy, ale to jeszcze muszę Asi zapytać dokładnie. Yy, co tam się dzieje dokładnie, nie wiem. No, podobno, nie wiem, przyjechała ta koparko betoniarka, zastęp harcerzy, przyszły siostry pallotynki z tymi skilofami oraz wszystkie bajkowe stwory wygnane z wygnane przez lorda Farquaada z zamku Duloc. No oczywiście robię sobie jaja. Ym, więcej chyba na ten temat już... A tak, jeszcze pingwiny z Madagaskaru jadą w tym, w kontenerze z Madagaskaru, jak wiadomo.
Yy, no to chyba tyle. Ja na, w opisie poprzedniego filmu napisałem takie coś, co ja chciałem powiedzieć, a zapomniałem, że, że ja bym sobie bardzo życzył, żeby jednak to akwarium to była petarda, a nie piernięcie z kapiszona. Mokre łapska.
Kaboom? Yes, Rico. Kaboom.